Ja się ogromnie cieszę, że ta inwestycja Terminal T3 została dzisiaj otwarta i będzie funkcjonować już teraz operacyjnie. To jest niezwykle ważna inwestycja z punktu widzenia Polski jako korytarza transportowego i to trochę w nowym kontekście, w kontekście północ-południe, czyli w przeciwieństwie do tego, jak tradycyjnie czy historycznie myślimy o roli Polski jako korytarza transportowego. No i jest to fundamentalnie ważna infrastruktura z punktu widzenia Unii Europejskiej, a także partnerstwa nordyckiego czy północnego, w którym coraz aktywniej funkcjonuje Polska.
Its dimension. We had the dimension of the cranes, the tallest in Europe, able to handle 24,000 TEU vessels. So offering our customers expansion as well and optimizing the use of those ships. It's also about location. Gdańsk is very well located to serve as a transshipment hub for the broader Baltic area. And it's very well connected to not only the Polish hinterland, but also to Slovakia, to Ukraine, to Czech Republic.
Jesteśmy w centrum Europy, mamy dostęp do morza, bliskość do olbrzymich rynków zbytu zarówno na zachodzie, jak i na wschodzie w kontekście chociażby odbudowy Ukrainy. I bardzo ważne jest, żebyśmy jako kraj rozbudowywali właśnie to infrastrukturalne zaplecze, które później może pomóc już tym polskim przedsiębiorcom, nawet tym mniejszym, wykorzystać w pełni swój potencjał dotyczący eksportu, importu dóbr i wzrostu naszych polskich spółek w globalnym łańcuchu wartości.
W zeszłym roku polskie porty przeładowały około 3,3 miliona TEU, czyli tak zwanych kontenerów 20-stopowych, z czego w Baltic Hubie przeładowano mniej więcej 2/3 z tego wolumenu. Obecna inwestycja powoduje, że z przepustowości 3 milionów TEU zwiększamy ją do 4,5 miliona TEU, czyli można powiedzieć, że to jest zwiększenie o prawie 50%.
Jesteśmy tutaj inwestorem 30-procentowym. Oprócz nas inwestorem strategicznym jest singapurska grupa PSA, operator portowy z Singapuru, a także IFM, czyli fundusz emerytalny z Australii. To jest o tyle ciekawa struktura właścicielska, że ona z jednej strony powoduje, że spółka zarządzana jest efektywnie, rynkowo i reaguje na rynkowe trendy, ma znakomite relacje z głównymi przewoźnikami, grupami handlowymi. Z drugiej strony mamy tam inwestorów finansowych, także kapitał państwowy, którym reprezentuje PFR, który powoduje, że staramy się dopilnowywać też tego, co dla Polski ważne w tej inwestycji.